Gośćmi Aleksa Niebrzegowskiego chciałem dodać tutaj jeszcze naszego uroczego, czy naszą uroczą współprowadzącą Józefinę Kłusek.
Witam.
Wielkie brawa.
Wielkie brawa, tak jest, bo to jest debiut. Słuchajcie, zacznijmy po kolei. Inicjatywa Sceniczna Fruuu. Jak to wszystko się zaczęło?
Hmm.
A, y...
Najpierw był wielki wybuch oczywiście. <laughs> Potem, potem, to potem zaczęło się
Tylko nikt nie potrafi powiedzieć, kiedy dokładnie to było.
Nie, właśnie to jest kłopot. My nie wiemy, kiedy się zaczęliśmy. Mieliśmy wtedy bardzo mało lat. Yy, nie mieliśmy też rozwiniętej dobrze pamięci i nie pamiętamy tego. Pamiętamy tylko, że ja pamiętam takie spotkanie, kiedy było nas trzech, ja, Michael dzisiaj nieobecny i, i Grzesiek, który z nami już nie, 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 nie działa. Siedliśmy sobie i po prostu pospisywaliśmy, jakie kto ma pomysły na, na nazwę. I były naprawdę jakieś takie pokręcone, kilkuskładnikowe nazwy. Każdy miał jakieś dziesięć przykładów, w sumie trzydzieści. I, i zdecydowaliśmy się na tą najkrótszą.
I Fruuu było najkrótszą nazwą.
trzy, trzyczłonową.
Tak, ale z założeniem, że to musi być przez trzy U. Bo fru przez jedno U było jednak za krótkie.
Za proste byłoby po prostu, byłoby za proste.
Mhm.
No, nie, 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 nie lubimy prostoty.
Ale to było tak z dwa, trzy, pięć lat temu?
Między trzy a pięć, ja bym to tak definiował.
Ja bym wstawiał pięć na pewno, bo już czwarty rok prowadzę warsztaty. Trzy razy byliśmy na,
No w tym roku czwarty rok, rok będziemy na Woodstocku, no to z pięć lat może być.
na Woodstocku.
No.
Spokojnie pięć lat.
I to od początku zaczęło się jako grupa improwizacyjna?
To znaczy Fruuu jako koncept Michaela, tak mu się urodziło w głowie, to by miało być takie, taka grupa ludzi, która przygarnia sieroty, karmi je. Nie, nie. <laughs> Po prostu taki parasol dla osób, które chciałyby cokolwiek kreatywnie działać, głównie na scenie.
No tak, no stąd nawet w nazwie ta, ta, ta sceniczna została zawarta, dlatego że pierwotnie chcieliśmy się zajmować wszystkim, co scenę spaja, nie tylko improwizacja, ale również kabaret, a także projekty muzyczne. Część udało się zrealizować, część czeka na realizację tych założeń.
A czy wcześniej działaliście w jakichś projektach artystycznych, czy to jest pierwsza?
Ile nas teraz jest tam? No jest nas pewnie z piętnaście osób w sumie. Każdy jest zupełnie inąd, z, z innych y, źródeł, że tak powiem. Y, I te źródła są różne. No, ja z Michaelem działaliśmy w kabarecie. Zaczęliśmy dawno temu. <laughs>
Za Niemca.
No, no powiedzmy. <laughs> Maciek jest, wyszedł z teatrów, Przemek z teatru, Wojtek też z gęby jakoś, Paweł, ty wyszedłeś z muzycznych konotacji.
Mhm. Szymon jest dobrym mimem.
Jest niezłym mimem, tak, tak, tak. Dziewczyny też gdzieś wcześniej, Ewelina wiem, że miała jakieś kursy teatralne. Sylwia chyba w ogóle nie miała jakiegoś takiego doświadczenia scenicznego i wszystko tutaj dzieje.
Ale to ciekawe, mówisz, że jest was piętnaście osób, tak? Gdzieś tam plus minus.
Albo lepiej.
Natomiast kiedy występujecie, zazwyczaj występuje was jakby w okrojonym składzie się pojawiacie na scenie.
To zależy, co robimy, bo Fruuu ma kilka nóg. Jedna noga to jest ta nasza grupa improwizacyjna składająca się z dziewięciu osób. Obecnie występujących jest siedem, dlatego że jedna osoba jest we Wrocławiu, Druga ma jakieś tam inne zadania teraz. I to jest grupa improwizacyjna. Oprócz tego mamy grupę warsztatową kabaretową, stricte nakierowaną na skecze, na, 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 na prezentacje kabaretowe i tam jest teraz sześć osób. Sprzymierzonych osób z nami jeszcze jest takich, które przychodzą na warsztaty, czy do Pawła, czy, czy do nas na, na kabaretowe. Jeszcze pewnie z dziesięć może w sumie wszystkiego. No jest, jest, jest dużo ludzi po prostu i, i fajnie, bo, bo to wzmacnia.
No to w takim razie z jakich kierunków muzycznych ty? Bo Kajetan wspomniał, że z ty jakichś tam stron muzycznych, projektów muzycznych przyszedłeś, Paweł.
No tak, bo ja tutaj um, w okolicach działałem w y, grupie, um, no można powiedzieć zespole <laughs> muzycznym. Można tak powiedzieć, więc powiem. Zespół muzyczny Pokój sto dwadzieścia jeden wywodzi się, jak można wnioskować, z nazwy z akademika.
<laughs> Z akademika.
Grywa głównie w korytarzu i
Paweł się strasznie kryguje, ale to był naprawdę dobry zespół. I, i, i wyście wygrali przecież nie jedno.
<laughs> no tak, coś tam wygraliśmy.
Ale ja nawet chyba miałem okazję oglądać jakieś wasze, wasze występy.
Tak, podobnie jak moja koleżanka z pracy była, która była na dwóch ko- <laughs> Nie, ale
Studiowaliśmy razem.
To jest miasto, to jest miasto dosyć małe.
była na dwóch występach i mnie z nich nie kojarzyła, więc
Ale Pokój sto dwadzieścia jeden to nie było takie trochę punkowe granie? Takie totalnie spontaniczne?
właśnie no punk to jest, kurczę, taka dziedzina trudna do zdefiniowania i niezamknięta, że mogę powiedzieć tak,
O Jezu.
Że tak.
jestem, nie widać tego po mnie, ale jestem punkowcem. I, i jeśli chodzi, ale wiesz co, do teraz pomyślałem sobie, że na scenie teatralno-improwizacyjnej też jestem punkowcem i ty też.
A ja dodam... No. No dobrze, w porządku. Punk jest szeroki, możemy w to wchodzić. Ja, ja z perspektywy widza pamiętam twoje początki w zespole sto dwadzieścia jeden, mi się to bardzo podobało. Bardzo niebanalne teksty tam były i, i, i muzycznie też fajne to, bo mi się to podobało.
O.
O, tak słodko się zrobiło.
Scenicznej Fruuu.
Fru.
Ja w ogóle zauważyłem, że Kajetan jako jedyny się włamał kolorystycznie, bo my wszyscy w takich niebieskich,
Dokładnie.
Ja czekam na wiosnę po prostu z utęsknieniem, bo już mam dosyć zimy.
szarych kolorach. Już nawet nie czekasz, to już jesteś totalnie wiosenny.
No i bardzo się cieszę z tego powodu, przynajmniej w sercu.
Improwizacja. <laughs>
A już miałem wyjaśniać, dobra, to wy...
Improwizacja.
A to nie, to wyjaśnij w takim razie. Ja bardzo się, ja posłucham.
Proszę bardzo, w takim razie co to jest
Inicjatywa sceniczna.
To jest część składowa nazwy naszego stowarzyszenia. A stowarzyszenie zajmuje się improwizacją Kajetan,
improwizacją?
Kabaretem, spotkaniem, wspieraniem się nawzajem.
teatrem. Robimy sobie sesje.
Tak, różne zdjęciowe, wspieramy się, spotykamy się.
Wspieramy się nawzajem.
Nie, no, no naprawdę, jest, jest to grupa, grupa bardzo blisko zżytych ludzi ze sobą już teraz.
Hmm.
I my się spotykamy na, na działaniach artystycznych, które oscylują wokół teatru improwizowanego.
Ale to są tak naprawdę tylko i wyłącznie wasze inicjatywy. To nie jest tak, że ktoś może do was przyjść i powiedzieć...
Może. Jak najbardziej.
Oczywiście, jesteśmy otwarci.
Takie osoby do nas trafiały przez, przez lata. Już powiem, że tak historycznie istniejemy, ale część składowa już grupy reprezentacyjnej, tak, tą, którą możemy najczęściej zobaczyć na, na scenach, to są osoby, które trafiły tam na przykład z warsztatów, czy kabaretowych, czy improwizacji. Także to nie jest skład zamknięty. Jeżeli ktoś chce, nie ma na przykład jakiegoś, jakiejś instytucji nad sobą, jak ZUS. Z... <laughs> Każdy ma ZUS nad sobą. Chyba że KRUS. Jeżeli ktoś nie ma na przykład Uniwersytetu, Teatru, czy Zielonogórskiego Ośrodka Kultury, czy Regionalnego Centrum Animacji Kultury, yy, może przyjść. Słuchajcie, ja bym chciał na przykład zrobić teatrzyk pac- pacynkowy dla dzieciaków. Kurczę, super, chodź. Przygarniemy cię, będziemy się nawzajem wspierać, zrobimy sobie sesję, będziemy się wspierać, pokażemy sobie wspólnie nasze zdjęcia z dzieciństwa, zaprzyjaźnimy się, wypijemy alkohol, a potem dobra, idź na scenę, my będziemy klaskać. Więc i tak to działa.
Zresztą no nie dalej jak ze dwa dni temu też na, na, na te zajęcia kabaretowe też przyszedł zupełnie nowy człowiek, za, zafascynowany, fajny, odważny. Będzie z nami, będzie z nami ćwiczył, bawił się, będziemy robić, stawiać te skecze. To fajnie rozwija. No. Tyle. Cieszymy się tym, że po prostu mamy wokół siebie ludzi, którzy, którzy przychodzą z energią, tę energię nam zostawiają, my tę energię odbijamy, no to jest super.
Rzecz...
Improwizacja to wbrew pozorom nie jest tylko totalny spontan. Ma, ma pewne reguły, które pomagają w życiu i na scenie.
O nie.
No zdecydowanie tak. Tych, tych, przestrzeganie tych reguł improwizacyjnych, które mogą początkowo wyglądać bardzo tajemniczo i, i groźnie.
To jakbyś mógł kilka takich podstawowych reguł właśnie improwizacji przedstawić.
No to tak, jedna jest, jedna jest bardzo ważna reguła, to jest obserwacja wszystkiego, co się dzieje dookoła. Przyjmowanie rzeczywistości wszystkimi swoimi zmysłami. Wszystko widzę, wszystko słyszę, odczuwam to, co się dzieje wokół siebie i dzięki temu mam zwiększoną ilość informacji, na które mogę reagować. To jest jedna rzecz. Są inne.
Mhm.
Być na tak.
Być na tak. O, Aleks coś już poczytał, coś już wie, z kimś porozmawiał mądrym, tak.
Z tobą rozmawiałem przed, przed audycją.
Bardzo dobrze, Aleks, bardzo dobrze.
Dziękuję, czuję się doceniony.
To jest pierwsza zasada. To jest pierwsza zasada. Jak mówimy o zasadach, o umiejętnościach też możemy sobie po- powiedzieć, yy, jakie umiejętności się przydają w improwizacji. No ale pierwsza zasada to jest być na tak. Bo jeżeli yy, ktoś na scenie ma pomysł, okej.
Znaczy wyjaśnijmy, co to znaczy właśnie być na tak.
Jeżeli ktoś na scenie ma pomysł, na przykład, kurczę, zabrakło mi czegoś w życiu, czy ktoś mi z tym pomoże, no to możemy to zaakceptować, że takie coś miało miejsce na scenie i coś z tym zrobić, ale możemy zablokować, a wiesz co, to jest, to nie jest ciekawe, pójdźmy w zupełnie inną stronę. To jest blok, czyli to jest powiedzenie nie. Nawet jeżeli nie powiem tego dosłownie, to jeżeli z, y, uznam, że coś na scenie się nie wydarzyło, mimo że tam już było, to, to to jest blokowanie, to jest mówienie nie.
Każda negacja bardzo ścina pomysły i bardzo um, unieruchamia improwizację. Tak naprawdę nie można z negacją ruszyć z, z opowiadaniem historii.
Bo chodzi o to, żeby być na tak. Czyli na przykład Paweł z- powie, że on ma problem z bułką czy z drożdżówką, którą tutaj przyniósł.
No ja już teraz wiem, że to jest...
Tak, mam problem, mam za dużo bułek. Chciałem zrobić, ale z, po prostu wszedłem dzisiaj do kuchni, okazało się, że to się robi jak makaron i wychodzi z tego więcej. Zasypaną mam kuchnię bułkami. Chciałem, żebyś mi pomógł w tym problemie.
I w tym, o właśnie, w tym momencie ja powinienem być na tak i powiedzieć, wow, cieszę się, że do mnie z tym przyszedłeś, bo ja na przykład lubię bułki i właśnie teraz i lecimy z historią. Chodzi o to, żeby każde zdanie, czy każda... Nie szaleć tutaj, przeszkadzasz teraz. Co to?
A to jest bułka.
Przepraszam, że przyniosłem w reklamówce. To jest bułka, proszę bardzo.
Dostaliśmy bułkę od Pawła.
A ja chciałem to skomentować jeszcze, bo Kajetan powiedział coś takiego, że <laughs> Kurde, proszę cię.
A to jest bułka, czy to jest huba? Bo to wygląda jak huba
To jest Tiger Bread. To ma centki, to jest...
Czyli po polsku huba.
Inaczej, nie, to jest bułka holenderska. Z mąki zwykłej i ryżowej.
Tiger Bread po polsku bułka holenderska.
Tak jest.
Czyli jak w tłumaczeniu polskich filmów po prostu.
Aha. A jeśli, a, ale Kajetan coś powiedział bardzo y, interesującego. I, tak.
Niemożliwe. Zainteresowałem cię czymś? <laughs> Ale fajnie.
Tak.
Czym?
Tylko ja już to wiem, to już nie jest interesujące, ale może powiem innym. Improwizacja może, znaczy jeżeli ktoś się zacznie zajmować improwizacją, może wpłynąć na to, jakim się jest człowiekiem w życiu prywatnym.
No, to prawda.
Między innymi to bycie na tak, to jest jedna rzecz, która się przenosi na sprawy osobiste, a druga sprawa to na przykład jak sobie człowiek...
Czyli co, zgadzasz się na zbyt dużo rzeczy, czy...
Nie, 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 ale możesz na przykład mieć więcej przygód w życiu. Ty jesteś chyba też podobnym człowiekiem, bo ty jesteś raczej na tak. Ja powiedziałem na przykład, Alek, Alek, wpuść nas do radia, no chodź się chłopaki, byłeś na tak.
A to była improwizacja.
Tak. To całkiem udana, my się cieszymy, jest, możemy ci nawet zaklaskać.
O.
Ale chciałem...
Naprawdę. Paweł tutaj zadał pytanie, czy, czy współprowadząca naprawdę ma na imię Józefina.
Tak.
Zdradziłeś mnie, to było off the air.
Tak. No ale też jesteśmy na antenie i mogę cię wkopać.
Okej.
Y, przypominamy, że dzisiejszymi gośćmi y, jest Kajetan Suder oraz y, Paweł Pieniążek.
Yeah.
Mm.
No, a Paweł Pieniążek nie daje pieniążków, tylko bułki rozdaje.
Rozdaję bułki, proszę pytać, można mnie zaczepić na ulicy. Pan jest Paweł Pieniążek, poproszę bułkę.
Ale to, naprawdę, to co przyniosłeś tutaj i czym się podzieliłeś, ja na pewno to zjem. To jest jakieś słodkie, tak? Czy...
To jest tak, głównie to jest słodkie. To nie jest jak drożdżówka, to jest bardziej jak bułka drożdżowa.
Aha, ale to nie jest huba, bo trochę jak huba wygląda.
Kurczę, proszę cię. Myślałem, że powiesz, że jak żółwik.
Nie, no żółwik nie.
Jak tygrys.
Tak, jak tygrys, dokładnie.
Lampary.
W waszej improwizacji dużą rolę odgrywa publiczność, prawda? Ma to swoje plusy i minusy.
Właśnie.
Może powiedzcie o tych minusach. <laughs>
Bo o tym rozmawialiśmy poza anteną.
Nie, najpierw powiemy może o plusach.
Znaczy właśnie...
Przede wszystkim publiczność jest konieczna.
Mhm.
I kochana.
I kochana, my kochamy naszą publiczność.
Pozdrawiamy publiczność.
Pozdrawiamy.
Publiczność, mam nadzieję, że dobrze się miewasz i że fajnie ci mija sobota, publiczność. Przyjdź do nas jeszcze, dobra?
No ale lada moment coś zorganizujemy.
No.
No okej, publiczność jest potrzebna dlatego, że przede wszystkim dla publiczności się występuje, ale do czego jeszcze?
No to właśnie od publiczności tak naprawdę idą dla nas wszystkie inspiracje i to publiczność decyduje o tym, co pokazujemy na danym występie podczas, na scenie. To, to
A czy macie tematy, których nie poruszacie?
są tematy, których nie warto poruszać po prostu.
Na przykład?
Znaczy ja jestem zdania, że można wszystko na scenie zrobić, wszystko, ale nie wszystko jest konieczne.
Wszystko można zrobić, tak.
Mhm.
To znaczy mamy takie tematy, które się często pojawiają i takie odrzucamy właśnie dość szybko.
Więc, więc
Na przykład jeżeli pytamy o miejsce, gdzie ma, ma się scenka odbyć, to bardzo często jest cmentarz, prosektorium i gabinet ginekologa.
i rzeźnia czasami też.
Rzeźnia też, no. Jeżeli takie dostajemy propozycje, no to no, nie będziemy tego grać, bo nas to, nas to nie rusza, nas to nie inspiruje, bo to już było. Jeżeli jest jakaś ciekawa propozycja, której nikt nie pomyślał, no to, to uruchamia jakiś tam cykl szarych komórek i, i, i wtedy mogą powstawać cudowne rzeczy.
Czy co, publiczność tak naprawdę wam podpowiada miejsce, na przykład jakimi postaciami jesteście, jaki jest konflikt, czy jaka jest sytuacja, w której się znajdujecie i waszym wtedy zadaniem jest tak. Po prostu to odegrać.
Zrobić sceny. My robimy sceny po prostu publicznie.
Mhm. Robisz sceny publicznie.
Tak.
To niedobrze.
Punkowo!
To są, to są takie ramy brzegowe, które, które nam publiczność zawsze daje. To może być kwestia postaci, zdjęcia.
A co ty tam masz, Kajetan, w tej czapce czarnej?
Ja właśnie tak grzebię cały czas w tej czapce i...
Ja sobie, ja, bo ja, ja, ja się tutaj się skupiam. Tutaj zawsze czapkę mam na głowie i wtedy myśli mi nie uciekają, a teraz ich szukam tutaj.
A, myśli szukasz, no.
A czapka teraz leży na stole i myśli mu uciekają.
No.
Ja tak specjalnie zobacz, tak sięga i sięga i zbiera te myśli.
Tak, to, to właśnie tak działa. Ja w ogóle, w ogóle siedzę. Normalnie jak, jak, jak myślę, to chodzę. <laughs> No tak, tak mam.
Powiem tak, publiczność generalnie w improwizacji, w takich spektaklach, które my urządzamy, głównie przy krótkich formach improwizowanych, to jest bardzo łatwa teoria do obronienia, że publiczność jest częścią spektaklu. Więc jest takim dodatkowym aktorem. Jeżeli jest współpracująca, jeżeli chce się bawić, jeżeli rozumie, na czym ten, ta podróż nasza wspólna w tym spektaklu polega, no to są większe szanse, że będą fajne pomysły i fajna energia i, i to się uda. Natomiast jeżeli publiczność jest przypadkowa, na przykład przechodzień, który się zagląda i patrzy, co tam się dzieje na scenie, to nie jest dobra publiczność, bo nie jest zaangażowana. Mieliśmy na przykład trudną publiczność kiedyś, ale i tak się spektakl udał na dożynkach pod y, Zieloną Górą. Ja chyba nie będę chciał uczestniczyć w takich, takich spektaklach y, y, częściej, bo, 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 bo osoby, które na przykład wzięliśmy na scenę, wypowiadały się bardzo płynnie, jeśli wiecie, o czym mówię. <laughs> Więc takiego mieliśmy aktora troszeczkę wciętego, ale ym, no, wszystko się może zdarzyć, że czasami po prostu tak cię człowiek zaskoczy na, na, na scenie, że cię przytka, a z tego i tak uda się jakaś rewelacyjna scena.
Fajne jest to i ważne jest to, że powiedziałeś, że improwizacji można się nauczyć. I ja wiem, że wy prowadzicie również, czy między innymi ty, Paweł, prowadzisz warsztaty właśnie z improwizacji.
Tak. I od razu teraz zapraszam, za chwileczkę powiem jeszcze szczegóły. Oto szczegóły. <laughs> Poniedziałki o godzinie siedemnastej na ulicy Fabrycznej trzynaście.
Suspense.
<laughs> Krótki, nie? No, no jeszcze ja powtórzę szczegóły. Powtarzam szczegóły. Na, na Fabrycznej trzynaście w Krzywym Kominie, w sali kabaretowej. W poniedziałki o siedemnastej przychodzimy na warsztaty otwarte, czyli każdy, kto chce, to może przyjść. Najlepiej na Facebooku sprawdzić, czy nie ma jakichś ostatnich zmian i się zgłosić. I ja bym będę bardziej przygotowany, jak przyjdzie dwieście osób.
A na Facebooku pod jakim, pod jakim adresem?
E, Trzeba znaleźć na Facebooku warsztaty Fruza Free. Fruza Free, czyli za darmochę, ludzie. Za darmochę. Tyle szczegółów.
Czyli co, w każdy poniedziałek o godzinie siedemnastej w Zaułku Artystów przy ulicy Fabrycznej.
No ale tak, w Zaułku Artystów Krzywy Komin na Fabrycznej trzynaście. Najlepiej przyjść jeszcze w miękkiej odzieży i z nietwardym przysposobieniem.
A, do, a dodatkowo, że zajmujemy się nie tylko improwizacją, to w czwartki o godzinie osiemnastej trzydzieści warsztaty kabaretowe.
A w razie udanej improwizacji zamieniacie ją na skecze, jak już mówimy o kabarecie?
Są takie grupy, które tak robią. Ja na przykład nie, nie jestem kabareciarzem, nigdy się nie czułem.
Mhm.
Uważam, że to słowo nie, nie pasuje do mnie zbytnio i nie potrzebuję. Natomiast na pewno zdarzają się takie, ja widzę takie scenki, które by się na skecze nadawały.
Właśnie, bo po, to jest chyba też problem z nazewnictwem, bo po angielsku nie ma czegoś takiego jak kabareciarz, są natomiast komicy. Komik to jest właśnie to jest aktor, który zajmuje się rozśmieszaniem i to stand-upowy, ktoś, kto zajmuje się stand-upem, może być komikiem, ktoś, kto a, rozśmiesza ludzi za pomocą improwizacji, też może być komikiem, a w Polsce jakby
Yes. True.
No tak, to jest kwestia tego języka.
takie nie, nie funkcjonuje taki zwrot.
Oni to wszystko nazywają comedy, nie? Że to jest wszystko...
Ale jeżeli zapytasz aktora improwizacji z Kanady czy z Ameryki, kim on jest, on nie powie wtedy I'm a comic or a comedian, tylko powie I'm an improviser. Także u nich to jest już na tyle mocna kultura, że to jest osobna rzecz.
Powiedz mi, co ty studiowałeś?
Ja studiowałem zarządzanie i machlojki, przepraszam, <laughs> zarządzanie i marketing, natomiast jestem też nauczycielem angielskiego, o czym dobrze wiesz.
I przy okazji gwiazdą, bo, prawda, pojawiłeś się w teledysku grupy Jared.
Ja?
<laughs> Może,
O,
Eee,
może powiesz coś o tym, bo to chyba było nowe doświadczenie.
yy, tak. I powiem tak. Yy, <laughs> wokół jej...
o Paweł jest ewidentnie zaskoczony.
Jestem zaskoczony, bo więcej ludzi o tym wie niż, niż bym chciał chyba. Yy.
Ja, ja powiem ci, że ja, że ja dopiero niedawno obejrzałem ten teledysk i też, jest, i też jestem
O cholera.
To powiedzmy, o co chodzi.
wstrząśnięty.
Zespół Jared, tutaj nasz zielonogórski zespół, który zresztą bardzo lubimy. Utwór pod tytułem Ogarnij się.
Mhm.
A więc możecie to znaleźć chociażby na YouTube, gdybyście chcieli zapoznać się z, między, z częścią twórczości Pawła Pieniążka.
Oj ty. W każdym razie to tak, wokół inicjatywy scenicznej Fruuu jest, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, cała grupa ludzi, którzy zajmują się różno, różnymi dziedzinami. Ja znam też mm, osoby, które zajmują się filmem i stąd Justyna Poniatowska, która kręciła ten teledysk, zwróciła się do mnie, pozdrawiamy, zwróciła się do mnie z pytaniem, czy ja znajdę jakiegoś aktora właśnie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Wyjaśniła mi, na czym teledysk po, podoba. Powiedziała, że o, ten aktor będzie musiał chodzić tu i tam i tyle.
I Paweł powiedział, a teraz podzwonię do ludzi. Odłożył telefon, poczekał trzy dni i potem powiedział, nikogo nie udało mi się znaleźć, ale wiesz co, w ostateczności mogę ja zagrać.
Było bardzo podobnie, tylko dzwoniłem do ludzi i byli chętni, tylko nie byli na miejscu i, i powiedziałem, że na pewno kogoś załatwię, jak nie, to sam zagram i, i cholera. No i musiałem, nie? Bardzo fajnie, super się cieszę. Nigdy więcej nie będę chyba grał w teledysku, za stara na to jestem.
Eee, tam, zależy jaki był teledysk.
Ale teledysk ogarnij się do mnie trafia, tak? Bo to jest jak najbardziej, te słowa są do mnie, ogarnij się.
Kajetan, prawda?
Pawle, no ja widziałem ten, ten teledysk i uważam, że nie ma tam nic złego.
Nie masz się absolutnie czego wstydzić.
Aha.
Nie, to całkiem dobrze. Jak dla mnie.
Kajetana, ty w takim razie co robisz na co dzień? Bo tutaj już y, gwiazda.
O mój Boże. Ja robię bardzo wiele rzeczy.
<laughs>
Aktualnie robię improwizację, ale może się to zmienić. Nie wiem.
Ale to jest coś, czym się zajmujesz? Chyba nie, to nie jest zawód, jaki wykonujesz.
Nie, no każdy z nas tam zajmuje się w, w, u nas w inicjatywie czym innym. Są studenci, są, są ludzie pracujący, ja pracuję, Paweł pracuje, inni osoby, inne osoby też mają jakieś życie zawodowe w różnych instytucjach, firmach i tak dalej, ale, ale przychodzi godzina szesnasta i od tej szesnastej do czasami późnych godzin nocnych, czasami codziennie zajmujemy się tym, co tak naprawdę nas bardzo kręci. No, tym bardziej, że to jest tak, jeżeli poświęca się dużo czasu i wysiłku, zaangażowania na przedsięwzięcie, które zaczyna przynosić efekty i te, i te efekty są, są wymierne w postaci tego, że, że jest świetny zwrot od ludzi, którym oferujemy nasze, nasze spektakle, no to nabiera się przekonania, że kierunek, który został obrany kilka lat temu, jest właściwym kierunkiem. Dodatkowo, dodatkowo udało nam się wytworzyć bardzo fajną atmosferę w naszej grupie tam na Fabrycznej. Lubimy się nawzajem, <laughs> chyba to też jest, też jest taki motor napędowy. Wiadomo, że no, zawsze są, są zgrzyty, ale, ale staramy się umieć rozmawiać na, na, na różne sprawy, dlatego, dlatego ten rozwój daje nam ogromny rajc, no po prostu. To jest, to jest przyjemne, to jest przyjemne.
To tyle w odpowiedzi Kajetana na temat tego, czym się zajmuje na co dzień.
Dziękuję.
<laughs> Zawodowo.
Kajetan jest politykiem.
Dobra, słuchajcie, ja wam serdecznie dziękuję. Przypomnę, że gośćmi Akademickiego Radia INDEX byli Kajetan Suder i Paweł Pieniążek. Część Inicjatywy Scenicznej Fruuu. Członkowie Inicjatywy Scenicznej Fruuu, która obejmuje dużo, dużo więcej osób. Aż trudno było policzyć.
Wielkie dzięki. Bardzo było nam tu miło.
Dobra, ja wam dziękuję serdecznie. Dziękuję również Józefinie Kłusek, która razem ze mną tutaj...
<laughs> Brawo, Józefina!
Tak, tak. Brawo.
Brawo, Alex.
Dziękuję serdecznie.
<laughs> Byłeś świetny.
Ty dostałeś bułkę, a ona brawa.
Ja dostałem bułkę, ona brawa. To i to na B. Dobra, dziękujemy wam serdecznie. Do usłyszenia.